Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj, uczyń z nami cud. Przemień, o Jezu, smutny ten czas. O Jezu, pociesz nas.
Siostry i bracia, nasze pielgrzymowanie z krzyżem to kolejna stacja drogi krzyżowej, ale dzisiaj przeżywamy pierwszy piątek Wielkiego Postu. I pragniemy iść za Panem wraz z Maryją. Słuchajmy się podczas wszystkich stacji drogi krzyżowej słowa, które ma, które kieruje do nas Matka Najświętsza. Dopomóż, Panie, abyśmy podążając dzisiaj za Tobą w tych rozważaniach potrafili w Twoim duchu ożywić umiłowanie krzyża. Niech wstawiennictwo i obecność Twojej Matki rozpali w nas jeszcze gorliwszą, gorliwsze pragnienie zjednoczenia się z Tobą w zwykłym naszej codzienności. Prosimy Cię, abyśmy z wielką miłością przeżyli każdą chwilę tej drogi krzyżowej. Któryś za nas cierpiał.